Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Menelcrafta. Dzisiaj ze względu na to, że nie byłem w stanie odpuścić sobie grania i naprawdę bardzo się wciągnąłem, stwierdziłem, że przygotuję naszą wyspę do zabudowy, do wybudowania wioski villagerów i dzisiaj skupimy się właśnie na tym, więc zapraszam Was do oglądania. Witam Was wreszcie we właściwej części odcinka. Poza tym, że ogrodziłem naszą wyspę, wyrównałem teren i przygotowałem go pod budowę wioski. Zrobiłem też farmę bambusów. Ona jeszcze nie jest do końca sprawna. Będę musiał się tym pobawić. Składa się ona dosłownie z 4 pól, które są obsadzone w bambusach, bo nie było tutaj miejsca. Wcisnąłem to serio na chama, to jak się tylko dało. O, dirt. A, to pewnie z tego, co tutaj budowałem. No i tak. Przyprowadziłem villagera i będziemy robili dla niego chatę. Będzie to villager zajmujący się enchantami, ale jednocześnie zbudujemy tutaj coś na wzór kuźni, dlatego że to będzie pasować tak z tyłu domu. Tak. Tak. I teraz co ja bym tu chciał zrobić? Jakiś taki fajny wzorek. Na pewno będę chciał użyć płotki. To po pierwsze. Będę chciał użyć płotki. Będę chciał też postawić golema. To się bardzo przyda. Więc możemy zacząć też od tego. Golem fajna sprawa. Co jest? Może to ma być ten Jack-o'-lantern. Ale zawsze się używało normalnej dyni i golem powstawał. O co chodzi tym razem? O, dokładnie. Czyli teraz ma być to ten Jack-o'-lantern, lantern, nie lantern. I teraz tak. Trzeba tutaj jakoś to ładnie, może drewniane schodki. Może zrobimy schodki i zobaczymy, jak to wyjdzie ze schodkami. Myślę, że to nie jest głupi pomysł. Zróbmy sobie crafting table, żeby nie musieć biegać do chaty. On będzie sobie tutaj gdzieś stał. Teraz tak, schodki. I zobaczmy. Coś takiego. No, powiedzmy.
Chyba jakoś tam bardzo źle nie jest. Ale tu trzeba coś wymyślić, jakoś to ładnie zabudować. Na pewno nie w ten sposób. Kurde, muszę się jakoś zastanowić, jakby to fajnie rozwiązać. Tu mam w głowie takie płotki jakieś, ale to też nie bardzo będzie pasować. Chyba, że w ogóle to całkowicie zburzę. No ale nie, no bo to nie wygląda wcale aż tak tragicznie. Coś takiego? Nie tak. No, jeszcze raz, muszę, może sięgnę. O, coś takiego? Powiem, no jakoś to się zapowiada. Ale raczej nie będzie to coś pięknego. No ale tak jak wszystkie budowle zawsze będzie to można przebudować potem. Więc to się zobaczy. Mogę tu od razu schodka postawić? Mogę, no właśnie, to po co to? Nawet niepotrzebnie tego użyłem. Ej, to wcale nie głupie. To co ja teraz robię. Może to nawet wyglądać. No kurde. Teraz, tak jak zacząłem robić to kółko, zacząłem się inspirować chatami z Assassin's Creed Odyssey. Tam też były na wzór tego. A ile tu jest? Jest jeszcze jedna kratka w tą. Więc fajnie byłoby to zrobić na kwadrat. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Więc jeszcze troszeczkę potrzebujemy. Jeszcze troszeczkę. O, coś się zebrało. Ile? Tak? Dobrze? Nawet nie wiem. Jak nie, no to trudno. Bez znaczenia. To się poprawi. Płotek, znaczy płotek, schodek, napraw się.
No i coś takiego. I myślę, że jakoś to będzie wyglądać. Będzie to można nawet podzielić na kilka części. Tak teraz sobie myślę. Ale to zobaczymy za chwilę. Patyki. Potrzebujemy patyków. Zrobimy sobie płotki. A czy ja bym chciał to jakoś tutaj dzielić, czy raczej nie? Jeszcze tego nie wiem. Na pewno zrobimy sobie coś takiego. I to trzeba będzie jakoś wypełnić. Pytanie tylko jak? Czy właśnie po prostu coś takiego. No właśnie to nie wygląda też jakoś bardzo źle. Tu jest tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej, dobra. To już wiem, mam pomysł. Zrobimy to w ten sposób. A mogłem wziąć świerkowe płotki. Nawet wezmę te świerkowe. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wezmę też trochę drewna. I przy okazji pójdę się przespać, mam pigmena w piwnicy. Ty gnoju. Leżeć psie. Więc trzeba będzie też pozbierać villagerów przy okazji, żeby ich móc później rozmnażać. No ale na tą chwilę no to będzie musiało zostać tak, jak to wygląda obecnie, że tutaj pod moją bazą ich wszystkich... A tu można by było jeszcze jakieś zejście zrobić nawet. No i tak też chyba zrobię. Wcale nie będzie głupie. Panie. Gini. Gnojuchu. A te płotki świerkowe będą tutaj lepiej pasować ze względu na to, że tu już są świerkowe przy schodach. Będzie odpowiednio dobrane względem siebie, jeden względem drugich. Kurde, no to może nawet nieźle wyglądać. Co ja zrobiłem? Dawaj tutaj. No zapowiada się całkiem nieźle. No jakbyście się zastanawiali, po co tutaj jest ten tor, no to to jest tutaj po to, żeby tego villagera tutaj przetransportować sobie bez problemu. Żeby mi nie uciekł.
30 płotków na razie. To jest ten? To jest świerkowy, a ciemnodębowy, a świerkowy. To są inne rzeczy całkowicie. Jaki to jest? To jest świerkowy, okej, dobra. Czyli ty, panie ciemnodębowy, stąd idziesz. Rzeczywiście ciemnodębowy bardziej mi tutaj pasuje. Ale jak już zacząłem robić ze świerkowego, no to robimy ze świerkowego. Już nie mam. No to jest ten ciemnodębowy. To sobie zestakuję tylko. I musimy iść po więcej. Tutaj sobie zrobię jakieś zejście, myślę. Będzie fajnie wyglądać. Teraz tak, dobra, tu możemy wziąć świerk stąd. Mamy to. Teraz tylko, żeby nie pomylić świerku z dębem. Są podobne. Świerkowy pień, ok. Robić patyki teraz i teraz to. Dobra. Tu źle. Ok, no i mamy takie coś. Na tą chwilę wygląda to w ten sposób. I nawet będzie chyba pasować coś takiego. No nie wiem. Chyba może być. Tylko tutaj w takim razie też potrzebujemy dać schodek. Schodek, schodek, schodek. I nie, tu nie może być schodka. To musi zostać więc w ten sposób. Ale może być chyba. Chyba może być. Czy to jest symetrycznie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest symetrycznie. Teraz tak. Trzeba to jakoś podzielić na pół. Można w ten sposób na przykład. Drewnem. I może nie być wcale zły pomysł. No i dupa. Trudno. Tutaj mamy tak i teraz raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest porówno. Teraz tak. Świerkowy płot.
Zrobimy sobie tak. I zrobimy sobie tak. Ok, czyli tu nawet tego nie musi być już, bo to i tak będzie tutaj zamknięte. Ja sobie wezmę te rzeczy do plecaka, pochowam. Chciałem to zrobić bardziej zamknięte, chciałem tu zrobić bardziej zamkniętą budowlę, ale jak widzicie, jednak nie wyjdzie ten mój pomysł, który chciałem zrealizować. Będzie to bardziej otwarte. Myślę, że to też będzie wyglądać w miarę w porządku. Tylko trzeba będzie to teraz jakoś ładnie zorganizować. Więc teraz tak, tutaj to wycinamy. Tutaj to wycinamy. I tutaj to wycinamy. Zostawimy sobie tutaj takie wejścia na tą chwilę. Ten crafting table zniszczę. I jakby to tutaj rozwiązać? Myślę, że policzmy to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj. Więc dotąd będzie miał gościu domek, a tutaj mu zrobimy podwórko. Czy bardziej właściwie klatkę. Coś takiego może być? Nie bardzo. Nie bardzo mi to odpowiada. No nie wiem. Nie, źle to wygląda. On po prostu musi być tutaj w klatce zamknięty. Tego inaczej nie zbuduję. Więc teraz tak. I tak. Innego podziału na to nie widzę. Więc musi zostać tak. Będą niewolniczo zamknięci w klatkach. Myślę, że to nie będzie żaden problem. Jakim postawię, nie wiem, jakąś nawet podłogę możemy im zrobić. Na pewno dach też trzeba będzie zorganizować. Dach zrobimy z tego. Z półbloków. Z dębowych płyt. Myślę, że takie coś będzie wyglądać nawet nieźle. Dobra. Ale to w takim razie trzeba uzupełnić do końca, moim zdaniem. Tak, uzupełnimy to do końca i myślę, że to jakoś będzie wyglądać wtedy sensownie.
No coś takiego. Jest całkiem obiecująco. Dawaj ze wszystkiego. Co ja się będę ograniczał. Teraz tak, żeby głową nie haczyć, jak będę schodził, jak będę wchodził, to odtąd tutaj możemy sobie zacząć. Myślę, że nie będzie z tym żadnego problemu, żeby to było w ten sposób rozwiązane. Tutaj po pochodni. Tutaj po pochodni. To stąd to zabieram, żeby to nie szpeciło. Na razie to tak zostawię z tymi pochodniami. Tu będą potrzebne furtki. I tutaj też. Tutaj zostawię wolne przejście. Myślę, że nie będzie to problem. Jakby to jeszcze rozwiązać ładnie, żeby to wyglądało jakoś. Liście glowstone, liście glowstone. Tu trzeba będzie im jakąś podłogę zrobić. To na pewno. Więc idę zobaczyć, jakie mam fajne bloki, które mogłyby im się na podłogę nadać. Brzozowe drewno. Nie wiem. No ziemia będzie taka wypolerowany andezyt. Czy wypolerowany andezyt będzie wyglądał dobrze jako podłoga dla nich? Myślę, że będzie. Myślę, że powinno to jakoś w miarę fajnie wyglądać. Tak, wygląda to nawet nieźle. Będzie taka przestrzeń pracownicza. Mi się to podoba. Ja też na co dzień nie używam do budowania tych bloków. Nie wiem tylko, czy tutaj to robić aż na taką długość. No ale jak już zacząłem, no to zrobię aż do tych wszystkich płotków i dotąd. No i coś takiego mamy. Chociaż nie, to mi nie pasuje. Dobra, udało się jeszcze uratować. Lecimy na drugą stronę. I tu powtarzamy to samo. Mam nadzieję, że spodoba wam się taki odcinek z budowania, bo ostatnie budowanie cały czas jakie robiłem, no to było takie bardzo mocno pomijane przeze mnie. A fajnie będzie też mieć coś dla odmiany. I pewnie nam zabraknie dwa bloki, nie? Czy będzie idealnie? Jest, idealnie. Ostatni blok został. Nie, braknie. Kurde, jednego brakło. Naprawdę. Ależ ty gro jesteś okrutna.
No ale dobrze, jakoś to wygląda teraz. Teraz będzie im trzeba tu łóżka poustawiać i tak dalej, i tak dalej. Przynajmniej do pierwszego villagera. Trzeba będzie dać mu łóżko. Enchanting table. O dobra, jednak starczy. Łóżko, enchanting table i zobaczymy, jak to będzie. Dajemy mu to tutaj w bezpiecznym miejscu. I tutaj mu dajmy to może. Nie, chociaż za blisko w sumie. Może niech będzie tutaj. I świerkowy płotek, a na płotku będzie biblioteczka. To będzie wyglądało moim zdaniem dobrze. Tylko muszę tą biblioteczkę zrobić. Trzy książki. To nie jest dużo, więc mogę je zmarnować. Zobaczymy, jak to się teraz będzie prezentować. No, chyba może być. Czy tu jeszcze coś bym mógł jemu postawić, bo to będzie jeden villager. Chyba nie trzeba. Myślę, że nie ma takiej potrzeby. Teraz tylko te tory przedłużę. Dotąd. Nawet nie będę robił furtki, bo po co? Trzeba by było go do końca zamknąć tutaj, tak żeby miał bezpiecznie. Pytanie, czy ja chcę to robić płotkiem, czy nie chcę tego robić płotkiem. Można by było to zrobić w jakiś inny sposób, ale nie wiem. Jak zrobię coś takiego? Nie wiem, wygląda to trochę jak bunkier jakiś. Nie, nie podoba mi się. Chyba będzie trzeba to zostawić takie otwarte, ale nie chciałbym, żeby coś mi ich zabiło. Jak będzie najazd czy coś. No nie wiem, trzeba to jakoś zabezpieczyć, żeby mi się krzywda nie działa. Jeden golem to za mało. Jak mógłbym to rozwiązać? Nie no, wiecie co, chyba trzeba te płotki faktycznie tutaj postawić. O, jeszcze na pewno crafting table się przyda, który postawię sobie tutaj. Albo tutaj, no nie wiem. No dobra, niech stoi. Albo o, pod tym. Nie wygląda to już tak ładnie, ale niech stoi tutaj, bo będzie przydatny na pewno. Świerkowe deski. Z tego zrobimy sobie patyki. I z tego sobie robimy więcej płotków. Płotki się Kurde, ja chciałem zrobić nie płotki, a te... Wiecie co, furtki.
Dobra, dawaj furtki. Tyle czasu minęło i dalej ten stary schemat mam w głowie. A tutaj nie wiem, co ja zrobię. Tutaj chyba nic. Tu będzie chyba taka otwarta przestrzeń wejściowa. Myślę, że może to tak zostać. Pytanie, czy da się na pewno villagera władować do wagonika. Co do tego to ja nie jestem pewien, ale musimy spróbować, żeby się przekonać. Więc patrzymy, czy mi się uda. Nie, wagonik, zostań tu. Teraz trzeba zniszczyć mu łódkę. I on chyba nie umie wejść do wagonika. No, chyba nie umie. O, dobra, jednak umie. Pchamy gościa, żeby był w tej jego klatce. I zaraz będziemy mieli ziomeczka z enchantami. Super. Naprawdę świetnie. Cieszę się, że się udało. Furtka. Nie w tę stronę. O. Dawaj wagonik i masz enchant. Łagodny upadek 10. Wow! Dobre, ale nie. Nie chcę takiego. Thunder Strike 3. Nie wiem, co to robi. Nie chcę tego. Grabież 10, dobra. Chciałem grabież, mam grabież. Cudownie. No tylko trzeba ich tutaj pozamykać. Tak jak mówiłem. Żeby na pewno byli bezpieczni. Żeby mi się krzywda nie stała. Teraz tutaj. Jak to jest tam, tutaj jest potąd, no to tutaj zrobimy tak samo. Coś takiego chyba może już zostać. Wygląda to całkiem nieźle. Tylko tu mi czegoś brakuje. Na przykład tego. Teraz jest lepiej, no. Teraz faktycznie fajnie to wygląda. Jestem z siebie naprawdę dumny, że ja tu... Grabież 10 w ogóle gościu wydropił, wow. Potrzebuję emeraldów szybko, żeby mu się nie zmieniły enchanty. Więc te trzy emeraldy muszę wydać na to. A nie, nie muszę tych emeraldów teraz brać, więc... Bo ja chciałem grabież ogólnie. Chciałem grabież po to, żeby móc sobie wydropić witherowe czaszki. Mam tą grabież. Nie spodziewałem się, że aż dziesiątkę dostanę. No ale jest super, jestem zadowolony. Więc teraz panie na grabieży. A dobra, weźmiemy sobie zaklęte butelki.
I co ja chciałem jeszcze? No coś chciałem. On już ma tą grabież u nas zaklepaną, to już mu zostanie na zawsze. Nie wiem, co chciałem. Nie mam pojęcia. No ale trzeba będzie zbudować też powoli jakieś domki dla villagerów, których będziemy tu luzem wypuszczać i zagospodarować tutaj górę jakoś. Jeszcze nie mam na to pomysłu, no ale coś się tu wymyśli. Nie wiem, no to fajnie wygląda. Fajnie podoba mi się sam efekt tego balkonu, ale on musi mieć jakieś zastosowanie. Bo jak on będzie sobie tak po prostu stał, no to tak trochę lipa. Goblin, widzę cię, koleżko. Zdychaj. Czy to jest na pewno równe? Jest równiutkie. Możecie napisać, jak wam się to podoba. Tutaj zrobimy sobie drugiego villagera. Zobaczymy, czy on będzie miał jakieś enchanty, czy coś innego może. Nie wiem. Myślę, że możemy go zrobić też pod enchanty, ale stack diaksów, zanim ja nazbieram na grabież dziesiątkę, to trochę minie. Na pewno nie będę enchantował tego miecza na grabież dziesiątkę, bo ten miecz jest jeszcze troszeczkę za słaby. Wybierzemy sobie coś innego, myślę. Na grabież dziesiątkę coś lepszego. Tymczasem ja się chyba już będę z wami żegnał, bo według mnie to już zostało ukończone i moim zdaniem to naprawdę super wyszło. Jeśli wam się podoba, zostawcie lajka, zostawcie suba, zostawcie komentarz, dajcie znać, że wam się podoba ta budowla, bo ja jestem z siebie naprawdę zadowolony. No i to tyle, co miałem do powiedzenia. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do zobaczenia. No i cześć!